Hej piękna. Hej przystojniaku. Dziś pokażę wam,
Coś zajebistego.
czyli jak pani Joanna zaoszczędziła prawie sześćset złotych, odnawiając swoje buty.
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Tutaj miały być przebitki czyszczenia, ale jestem debilem i ich nie nagrałem. Ale pokażę wam pozostałe etapy. Teraz właśnie nakładamy.
Kremik, skarby moje, skwalen z porożem jelenia.
Robimy to po to, żeby pozbyć się z butów żółtych.
Mi nie umieć polski.
Bawi cię to?
Coś mi się wydaje, że to rasiści.
Tak przygotowane buty lądują do piecyka na jakieś dwie trzy godzinki.
Yeah, boy.
A czubki w tych butach odkleiły się tak, jak niektórzy polscy influencerzy w swojej codzienności.
Więcej żalu, no! Żałuj!
Tutaj już obrazowo w szybkim skrócie całe klejenie, niedługo będzie dedykowany filmik, jak poprawnie kleić buty. Następnie nakładamy ten cudowny.
Bajeczny krem, dziewczyny.
Smarujemy, smarujemy, sznurujemy i gotowe.
Powiedz, mucha siada czy nie siada?
Nie siada.
Nie siada.
Jak już nacieszysz oko efektem finalnym, zostaw komentarz więcej żalu, a będę tworzył więcej takich filmików. Do następnego, cześć!